Siemanko, z tej strony Piwna Japa i znajdujemy się w gościnnych progach poznańskiego Ułan Browaru, a razem ze mną główny piwowar Tobiasz, no i nowo wybrany prezes Wielkopolskiego Oddziału Terenowego PSPD Paweł. Spotkaliśmy się w konkretnym celu, żeby pogadać o poznańskich bitwach piwnych, co nas w tym roku czeka, jakie nagrody czekają na piwowarów, jakie miejsca możemy odwiedzić, no i jakich piw będziemy mogli ewentualnie spróbować. No i też kto wystąpi, kogo warto tutaj wymienić albo przedstawić, jak mamy szerokie spektrum piwowarów domowych.
To może ja zacznę, postaram się odpowiedzieć na te wszystkie pytania. Więc na wstępie powiem, że w tej edycji bitew piwnych, podobnie jak w zeszłym roku, będziemy mieli aż 7 bitew, w których konsumenci będą mogli spróbować 7 diametralnie różnych piw. Zaczniemy od Best Bittera, później będzie bitwa, w której piwowarzy będą musieli uwarzyć Dry Stout, następnie Lichtenhainer, East Coast IPA. To są bitwy ćwierćfinałowe, natomiast w półfinałach Cold IPA, Witbier i w wielkim finale piwowarzy będą mieli zadanie uwarzenia gozę z owocami. No i tutaj mogę pałeczkę przekazać Tobiaszowi, bo to piwo będzie warzone w Ułan Browarze.
Tak, podobnie jak na poprzedniej edycji, bardzo się cieszymy, że znów Ułan Browar tutaj z PSPD współdziała, bo też tak jak już mówiłem na poprzedniej edycji, zawsze misją Ułan Browar też było, żeby przekazywać, edukować niejako w tym piwowarstwie naszych gości, ale też mocno współpracować z piwowarami domowymi. Tak więc z przyjemnością tu zapraszamy też PSPD, ale też naszych zawodników, ale też każdego, kto po prostu chciałby wcielić się w rolę sędziego piwnego i spróbować, co nam tutaj zaproponują nasi zawodnicy. Podobnie jak rok temu te style będą od takich najłatwiejszych, mamy nadzieję, chociaż niekoniecznie, ale takich powiedzmy najszybciej, które da się zrobić, czyli mamy Best Bitter, angielskie piwo, które myślę, no każdy sprosta, kto tam coś warzy w domu. Później idziemy troszeczkę szczebelki wyżej, a więc mamy
Dry Stouta, czyli już ciemne piwo.
Dry Stouta czy Cold IPA. Właśnie tutaj chciałem na początku Pilsa, American Pilsa, ponieważ to piwo osobiście bardzo lubię i też u nas fajnie, fajnie wypadły pewne warki tutaj American Pilsa, ale zdajemy sobie sprawę, że nie każdy piwowar domowy ma tak opanowaną dolną fermentację, która jest trudna, a więc tutaj coś pół na pół powiedzmy, a więc IPA, ale w wersji Cold IPA. No i finał oczywiście najtrudniejsze piwo, czyli goze z owocami. No tutaj trzeba naprawdę wykazać się już tutaj jakąś tam wiedzą piwowarską, żeby ten styl dobrze, dobrze wykonać. Ale oczywiście dla zwycięzcy, który do tego finału dojdzie i zwycięży, mamy główną nagrodę, którą jako Ułan Browar tutaj jesteśmy sponsorem i oferujemy zwycięzcy uwarzenie piwa według jego receptury tutaj na zbiornikach, które się za nami znajdują, a więc będzie to 1000 litrów piwa zwycięzcy.
No dobrze, pięknie przedstawiliście style. Napomknąłeś, Tobiaszu, o możliwości zostania sędzią, jurorem takich konkursów. Na jakiej zasadzie będą wyłaniani zwycięzcy danych etapów? Jak, że tak powiem, możemy wpłynąć na piwo, które nam najbardziej smakuje?
To może ja odpowiem, gdyż tutaj można powiedzieć, kreowałem, ustalałem zasady, które będą w tym roku i one powinny być znajome dla tych, którzy brali już udział w zeszłym roku, w zeszłej edycji Bitew Piwnej, natomiast dla przypomnienia, czy dla tych, którzy jeszcze nie mieli przyjemności brać udziału w naszej inicjatywie, każdy z degustujących i oceniających zarazem piwa czterech uczestników każdej z bitew otrzymają kartę.
Może Paweł.
I na tej karcie będą musieli wskazać trzy piwa, które ich zdaniem były najfajniejsze z tych czterech. Najfajniejszą tutaj na myśli najsmaczniejsze i przy okazji najbardziej stylowe, bo nie oszukujmy się, nie chcielibyśmy sytuacji, kiedy ktoś przynosi na dry stouta piwo, które dry stoutem nie jest i jego autor przechodzi dalej. Natomiast wybierane są trzy piwa z każdej bitwy, natomiast później są oczywiście liczone głosy, no i dwóch zawodników, dwóch uczestników z największą sumą głosów przechodzi dalej do kolejnego etapu. Oczywiście w finale zwycięzca może być tylko jeden, zatem tutaj no ta zasada oczywiście nie obowiązuje.
Pozwolę sobie, przepraszam, wtrącić, Pawle, bo to chyba ważna informacja.
Mhm.
Oczywiście dla wszystkich, którzy by chcieli wziąć udział w bitwach piwnych jako w rolach sędziów, ten udział jest zupełnie darmowy. Dostajecie te próbki za darmo. Też nie trzeba jakichś kursów sensorycznych czy sędziego piwnego skończyć. Po prostu oceniamy piwa, które nam najbardziej smakują, naszym gustem.
Zgadza się.
Ja mam tylko jeszcze pytanko, czy tabelka jest już rozlosowana do samego końca, czyli wiemy, kto z którego ćwierćfinału przechodzi dalej na jaki styl?
Tak, jest to rozlosowane, także uczestnicy pierwszej i drugiej bitwy mogą trafić na Cold IPA, a uczestnicy trzeciej i czwartej bitwy na Witbiera.
Czyli...
Także tutaj wszystko jest jasne.
Okej. Będziemy między innymi znajdować się w Ułan Browarze. Widziałem w rozpisce miejsca dobrze znane uczestnikom i gościom z wcześniejszej edycji, czyli Dom Piwa, Wściekły Chmiel, ale też widziałem nowe miejsca. O jakich tutaj możemy nowych miejscach jeszcze powiedzieć?
Zgadza się. Tutaj chciałem podziękować też za można powiedzieć, ciepłe przyjęcie propozycji udziału w naszej inicjatywie i tutaj mam na myśli właścicieli czy menedżerów pubów Bro i Tam Gdzie Zawsze. Także w tych dwóch nowych dla nas, jako naszej inicjatywy miejscach też będziemy. Z mojej perspektywy to jest o tyle dobre, o tyle ciekawe, że są to miejsca nie w ścisłym centrum Poznania, tylko jedno jest na Jeżycach, drugie jest na śródce, można tak powiedzieć. Także myślę, że to też jest to, że ciekawe, że mieszkańców, którzy zamieszkują inne części Poznania, także możemy zainteresować piwem, jego degustacją.
No to mamy style, wiemy, gdzie będziemy. Zanim powiecie mi i naszym widzom, kiedy ruszają bitwy piwne, to jakie mamy spektrum umiejętności piwowarów? Bo poza kamerą wspominaliście, że są tak naprawdę początkujący, ale są bardzo doświadczeni.
Zgadza się. Tutaj ja jako też czynny piwowar domowy znam społeczność i wiem, że będziemy mieli w tej edycji naprawdę kilku, myślę, że mógłbym nawet dwóch rąk spokojnie potrzebować do ich zliczenia piwowarów, którzy są po prostu świetni w swoim fachu, których największą pasją w życiu jest właśnie piwowarstwo. Mamy, tak w skrócie, mamy dwóch piwowarów, którzy są, można powiedzieć, w top 10 najlepszych piwowarów aktualnie warzących w Polsce, którzy są aktywni. Mamy także piwowara, który w dużym konkursie, jakim jest konkurs Pinty Lidla, wygrał w swojej kategorii bodaj 2 lata temu. Mamy także sędziów piwnych, także oprócz tego, że te piwa na pewno będą miały poziom, bo dobrzy piwowarzy je warzą, też chciałem wspomnieć, że to jest świetna okazja, żeby wymienić się gdzieś doświadczeniami, żeby też porozmawiać z tymi ludźmi i tutaj się nie bójcie podchodzić do polewających piwo, bo chętnie na pewno też oprócz polania wam dobrego piwa podadzą wam pomocną dłoń i dadzą jakieś rady.
Ale wiesz, Paweł, są też początkujący piwowarzy, tam powiedzmy 3-4 warki dopiero uwarzone, ale to uważam, że mogą nam coś ciekawego zaoferować i nas naprawdę zaskoczyć, bo to też jest tak, że ktoś dużo czyta, dużo się uczy, zanim w ogóle przejdzie do urabiania tego ciasta, że to tak to kolokwialnie nazwę.
Zgadza się.
Także możemy być zaskoczeni też tymi nowymi piwowarami, którzy dopiero wchodzą, pokazują się <laughs> i pewnie nas czymś zaskoczą.
Spotykamy się, jak dobrze pamiętam, co środę od 15 marca?
Zgadza się. Od 22 marca, tak?
Od 22, przepraszam.
29, później 5 i 12, jeśli dobrze pamiętam. Także to o godzinie 19 każda z bitew się będzie zaczynać. 2 godziny są do ogłoszenia wyników od tej 19, o 21 będzie ogłoszenie wyników i próbek będzie zawsze tylko 100, także polecam przychodzić jednak na początek, a nie gdzieś tam koło 23 czy później. Tylko tyle próbek polewają piwowarzy i tyle głosów może zostać oddanych, także tutaj zachęcam się, żeby się nie spóźniać.
Także pierwsza bitwa eliminacyjna już niedługo, już właśnie w Ułan Browar, 22 marca, czyli już nasi piwowarzy, dokładnie, już mam nadzieję, że nasi zawodnicy kończą <laughs> tak naprawdę to piwo, no bo już niedługo się spotykamy za 2 tygodnie i zobaczymy.
Za 2 tygodnie. Ale jak mówisz o kończeniu, to zanim zamkniemy ten materiał, mam dość kontrowersyjne pytanie do obydwu z was. Co będzie pierwsze? Czy zwycięzca zeszłorocznej edycji Bitew Piwnych uwarzy swoje zwycięskie piwo, czy poznamy zwycięzcę tegorocznych Bitew Piwnych?
No, kontrowersyjne, ale z Pawłem tu rozmawiałem, bo oczywiście z poprzedniej edycji jeszcze Berliner Weiss z porzeczką nie był tutaj polewany, natomiast no, Paweł zgodził się, abyśmy zrobili to w ten sposób, że po prostu na finale tegorocznych bitew piwnych będzie premiera też Berliner Weiss z porzeczką receptury Pawła i będą nasi goście, ale też zawodnicy mogli spróbować, kto wygrał rok temu.
Czyli można powiedzieć, że najpierw spróbujemy piwa, a później poznamy <laughs> zwycięzcę.
Tak. Pierwsze będzie jak najbardziej polewane.
To jeszcze zahaczę o temat z zeszłorocznych bitew piwnych. Jak już wspominaliśmy i też pewnie wiecie, Paweł zeszłoroczną edycję wygrał. Czy tobie, Pawle, te zawody, jakimi są poznańskie bitwy piwne, pomogły w rozwoju, pomogły zrobić krok dalej w kierunku jakiegoś komercyjnego warzenia piwa? Czy nadal jeszcze czujesz, że musisz wykonać dużo pracy, żeby ewentualnie móc skoczyć na ten poziom komercyjny, zawodowy?
Czy tak stricte w kierunku warzenia komercyjnie, czy mi to coś dało, to tu prawdę mówiąc nie jestem pewien, ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. No, nawet się nad tym jakoś szczególnie nie zastanawiałem. Natomiast jeśli chodzi o jakby pielęgnowanie mojej pasji, wkraczanie gdzieś w nowe rewiry tego zainteresowania, to jak najbardziej tutaj czułem zawsze dużą satysfakcję, po prostu spotykając się z ludźmi, warząc rzeczy, które wydawało mi się, że trudno mi uwarzyć i ciężko mi było się zmotywować, chociażby do uwarzenia Dunkelweizena. No a tutaj jednak no, jest jakaś rywalizacja, jest jakaś adrenalina i pod tym kątem super było się w to bawić. Trochę naokoło chyba odpowiedziałem na to pytanie, natomiast polecam każdemu spróbować, jeśli, no już do tej edycji niestety, jeśli nie możecie się zapisać, ale jeśli jesteście piwowarami domowymi, to polecam każdemu spróbować sobie właśnie wziąć udział w bitwach piwnych.
Tutaj Paweł bardzo ważną kwestię podjął, że to jest po prostu spotkanie się z innymi piwowarami, wymiana różnych doświadczeń, wymiana opinii, także uważam, że to jest bardzo cenny czas, ale też bardzo cenne jest to, że nasz produkt, który samodzielnie wykonujemy, poddajemy opinii konsumentów tak naprawdę, bo jest to konkurs konsumencki, czyli możemy zdobyć doświadczenie, czy to, co robimy w domu, mogłoby się na przykład sprzedawać globalnie w browarze czy w sklepie.
No to kończąc materiał, życzę powodzenia podczas tegorocznych bitew piwnych, żeby był wysoki poziom i żebyście mogli powiedzieć, że kurczę, tu trzeba podjąć ważną decyzję, bo mamy 3-4 znakomite piwa z poszczególnych edycji eliminacji, które warto powtórzyć na dużych garach. Tego życzę Wam jako oddziałowi terenowemu oraz Tobie, Tobiaszu, jako osobie, która ewentualnie będzie miała później zagwozdkę, czy takie piwa warzyć w Ułan Browarze, czy nie. Wasze zdrowie. A jak Wam się tego typu materiały podobają, dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!
Cześć.